Cześć, jestem Nikolina Stefaniak, jestem kapitanem grupy Albo Wszyscy, Albo Razem i przedstawię Wam nasz scenariusz reklamy. Scena pierwsza. Jest noc. Widzimy dookoła pokój nastolatki. Duże biurko, rozrzucone zeszyty, książki, segment z drobiazgami, duże lustro, trochę kosmetyków. Na środku stoi duże łóżko, w nim jest dziewczyna pogrążona w śnie. Wydaje się bardzo niespokojna. Przewraca się z boku na bok i majaczy przez sen. Scena druga. Wchodzimy w sen nastolatki. Przypuszczalnie jest późny wieczór. Dziewczyna biega ciemnymi zaułkami ulic, lasów i łąk. Wszędzie dookoła widzi opony, które krzyczą do niej przeraźliwym głosem.
Nie pozwól, aby zostawiali mnie w lesie. Nie pozwól, aby mnie spalano w warunkach domowych. Pomóż nam, wiem, że potrafisz. Oddaj mnie do punktu utylizacji. Zrób coś z tym.
Nagle dziewczyna upada. Wiąże się to z jej szybkim powrotem do rzeczywistości. Dziewczyna budzi się i z ogromnym przekonaniem mówi:
Nie pozwolę, uda mi się, uda mi się.
Scena trzecia. Dziewczyna jak co dzień szykuje się do szkoły. Sen nocny kompletnie nie daje jej spokoju. Wydaje jej się, że to coś w stylu przekazu, coś w stylu misji, którą musi wykonać. Wychodzi z domu. Droga do szkoły wydaje się bardzo nieprzyjemna. Mija kilka kamienic i ulic. Nagle widzi nie wiadomo skąd wydobywający się dym. Przez niego nic nie widać, w dodatku nie można swobodnie oddychać. Biegnie już do tego miejsca, wyciąga telefon komórkowy, by zadzwonić po straż pożarną, kiedy widzi, że zamieszanie spowodowane jest przez kilku chłopców, którzy bezmyślnie spalają stare opony. Dziewczyna postanawia przygotować akcję, która uświadomi ludzi, co robić ze zużytymi oponami i przede wszystkim jak chronić przed nimi środowisko. Cała akcja zorganizowana jest za zgodą dyrektora szkoły. Scena czwarta. Zajęcia dziewczyny okazują się strzałem w dziesiątkę. Jest rozpoznawalna w szkole przez swoich rówieśników i przede wszystkim dostaje coraz więcej telefonów od służb miasta, które chcą zaangażować się w jej akcję. Przede wszystkim w ciągu kilku tygodni w sprawę ochrony środowiska angażuje się całe miasto. W nim powstają punkty utylizacji. Dodatkowo powstają pola gokartowe zaopatrzone i zabezpieczone oponami. Powstają także place zabaw wykonane z opon. A co najlepsze, z pieniędzy płynących z utylizacji miasto zamierza wybudować ośrodek nazywany potocznie DZO, czyli w skrócie Dzięki Zużytej Oponie.